Witajcie w kolejnym odcinku Rozbrajanie Mitów. Dziś zajmiemy się mitem, który zmienił nawyki żywieniowe całych pokoleń dzieci na całym świecie. Jedz szpinak, będziesz silny jak Popeye. Szpinak ma najwięcej żelaza. Bez szpinaku nie urośniesz. Słyszeliście to w dzieciństwie? Ten mit rozpowszechnił marynarz z fajką i puszką szpinaku. Dziś odkryjemy, jak błąd matematyczny zmienił postrzeganie szpinaku na dziesięciolecia, jak Popeye wpłynął na sprzedaż warzyw i czy szpinak rzeczywiście jest magazynem żelaza. Przygotujcie się na fascynującą historię. tysiąc dziewięćset dwudziesty dziewiąty rok. E C Segar tworzy postać Popeye'a żeglarza. Z komiksu przechodzi do filmów animowanych i staje się fenomenem kulturowym. Sekret siły Popeye'a? Puszka szpinaku dająca natychmiastowe mięśnie, nadludzką siłę, dzięki czemu pokonywał każdego wroga. Miliony dzieci uwierzyły, że szpinak to magiczne warzywo. Sprzedaż szpinaku wzrosła o trzydzieści trzy procent w latach trzydziestych. Crystal City w Teksasie postawiło pomnik Popeye'a jako królowi szpinakowej stolicy świata. To był marketing geniusz. Ale skąd wzięło się przekonanie o supermocy szpinaku? tysiąc osiemset siedemdziesiąty rok. Doktor Emil von Wolf bada zawartość żelaza w szpinaku. Zapisuje trzydzieści pięć przecinek zero miligramów, ale gdzieś w przepisywaniu staje się trzysta pięćdziesiąt miligramów. Prawda to trzy i pół miligrama żelaza na sto gramów. Błąd to trzydzieści pięć miligramów. dziesięć razy za dużo. I ten błąd był powtarzany w podręcznikach przez dziesięciolecia. Ale czekajcie! Współcześni historycy nauki badali ten temat i historia o błędzie przecinka może sama być mitem. Więc co się naprawdę stało? Mike Sutton z University of Nottingham przeanalizował oryginalne dokumenty w dwa tysiące trzynastym roku. Żaden błąd przecinka nie istniał. Po prostu szpinak miał średnią zawartość żelaza, ale marketing i Popeye zrobili swoje. Szpinak rzeczywiście ma żelazo, to prawda. Tak wyglądał marketing produktów szpinakowych w latach dwudziestych. Popeye popularyzuje szpinak w latach trzydziestych. Mit sam się nakręca przez dziesięciolecia. Świeży szpinak ma dwa przecinek siedem miligrama żelaza na sto gramów. Gotowany szpinak trzy przecinek sześć miligrama. To średni wynik, nic szczególnego.
Dla porównania soczewica zawiera siedem i pół miligrama na sto gramów, fasola sześć przecinek siedem, nasiona dyni piętnaście miligramów, suszone grzyby dwanaście miligramów. Wszystkie bogatsze niż szpinak. Tymianek suszony sto dwadzieścia cztery miligramy, sezam czternaście i pół, migdały cztery przecinek trzy. Nawet jarmuż ma więcej niż szpinak. Kluczowy problem? Żelazo niehemowe z roślin ma absorpcję tylko od dwóch do dwudziestu procent. Żelazo hemowe z mięsa od piętnastu do trzydziestu pięciu procent. Ogromna różnica. Szpinak ma wysoką zawartość kwasu szczawiowego, który blokuje wchłanianie żelaza. Faktyczna absorpcja żelaza ze szpinaku to tylko jeden do dwóch procent. To katastrofalnie mało. Policzmy zatem. Skoro szpinak ma trzy przecinek sześć miligrama żelaza na sto gramów, ale absorpcja to tylko dwa procent, więc daje nam to tylko zero przecinek zero siedem miligrama żelaza. Wołowina ma dwa przecinek sześć miligrama, ale absorpcja dwudziestu pięciu procent daje zero przecinek sześćdziesiąt pięć miligrama. Wołowina wygrywa dziewięć razy. Jak więc zwiększyć absorpcję żelaza z roślin? Staraj się dodawać produkty zawierające witaminę C, na przykład sok z cytryny. Do tego jedz potrawy z mięsem. Unikaj herbaty i kawy podczas posiłku. Blokują absorpcję. Unikaj także nadmiaru wina czerwonego. Tak więc czy szpinak jest zdrowy? Tak, ma wiele innych walorów. Witamina K, foliany, witamina A. Antyoksydanty jak luteina i zeaksantin chroniące oczy. Błonnik i chlorofil. A co w takim razie z przekonaniem, że szpinak jest dobry przy anemii? Niestety, szpinak ma mały wpływ na poziom żelaza. Lepsze źródła to mięso, wątroba, ryby. Przy ciężkiej anemii konieczna suplementacja żelaza pod kontrolą lekarza. Journal of Nutrition, dwa tysiące dziesiąty rok. Porównanie absorpcji żelaza z różnych źródeł. Wniosek szokujący. Szpinak w czołówce najgorszych źródeł żelaza dla człowieka. Mit krzywdził dzieci przez dekady. Zmuszanie do jedzenia szpinaku, rozwijająca się niechęć do warzyw w ogóle, niewielka korzyść zdrowotna, emocjonalne batalie przy stole. Wszystko przez mit. Przemysł szpinakowy dzisiaj wciąż wykorzystuje mit papaja. Reklamy odwołują się do siły i energii. Marketing nazywa go superwarzywem, choć to nieprawda.
Inne mity o szpinaku. Detoksykuje organizm, buduje mięśnie, daje natychmiastową energię. Prawda? No nie. To tylko normalne, zdrowe warzywo bez specjalnych supermocy. Czas na werdykt. Mit obalony. Szpinak nie ma wyjątkowo dużo żelaza. Ma średnią ilość, a do tego słabo przyswajalną przez kwas szczawiowy. Dziesiątki innych produktów są lepszymi źródłami. Mit powstał przez marketing i papaja, nie przez naukę. Podsumujmy. Szpinak ma trzy przecinek sześć miligrama żelaza, średnia wartość. Absorpcja tylko jeden do dwóch procent przez kwas szczawiowy. Wiele warzyw ma więcej żelaza. Mięso to zdecydowanie lepsze źródło przyswajalnego żelaza. Praktyczne rady: jedz szpinak, ale dla witamin A i K, nie dla żelaza. Żelazo bierz z mięsa, ryb, wątroby, z roślin, soczewica, fasola, nasiona dyni. Zawsze z witaminą C dla lepszej absorpcji. Najlepsza kombinacja dla żelaza? Stek wołowy jako główne źródło, sałatka ze szpinakiem dla witamin, sok z cytryny na sałatce, deser z pomarańczami. Witamina C zwiększy absorpcję żelaza. Dziedzictwo papaja jest mieszane. Pozytyw. Zachęcił dzieci do jedzenia warzyw. Negatyw. Oparty na fałszywej przesłance naukowej. Lekcja. Marketing czasem jest silniejszy niż nauka. Niestety. A wy? Zmuszano was do jedzenia szpinaku w dzieciństwie przez mit o żelazie? Wierzyliście w moc papaja? Napiszcie w komentarzach swoje wspomnienia. Jeśli obaliliśmy wam dziecięcy mit, lajkujcie. W następnym odcinku sprawdzimy, czy miód jest rzeczywiście zdrowszy od cukru, czy może to tylko marketing w czystej postaci. Do zobaczenia i pamiętajcie, jedz różnorodnie, nie wierz w cudowną superżywność. Żadne warzywo nie ma magicznych mocy, mimo że tak twierdzi Papaj. A jeśli chcesz poznać więcej mitów, wystarczy jedno kliknięcie. Subskrybuj i oglądaj kolejne odcinki. Zachęcamy Cię także do zostania naszym patronem. Papaj już to robi. Link macie w opisie filmu. Cześć!